Zobaczcie, przed moim domkiem pojawił się sklep z napojami youtuberów i w środku są napoje takie jak palionek, wojanek, nawet jest didi, soczek, co?
O, witam naszego klienta, zapraszam. Mamy do wyboru bardzo dużo soczków youtuberów.
Tylko że one są chyba beznadziejne, proszę pana.
Co? Jakie beznadziejne? One są świetne przecież.
No, ja wolę na przykład jakieś straszniejsze napoje, których się będę bał, albo ktoś inny się będzie bał, jak będę je pił.
Że co? Ty wolisz straszniejsze napoje i te ci się nie podobają? Nie, ty głupi dzieciaku, pożałujesz tego, zobaczysz. Będziesz naprawdę tego żałował.
Skąd ty masz wiedzieć? Dlaczego chcesz mnie za to zabić, że wolę na przykład straszne soczki? Ała! Ej, chwilę, dlaczego mnie nie zrespiło w moim łóżku, tylko w jakimś pomieszczeniu, gdzie są faktycznie straszne napoje, oprócz mojego? Dlaczego mój didi soczek nie jest straszny? Ale w sumie chciałbym się w niego zamienić, więc może chyba kliknę ten guzik i nie działa? Dlaczego to nie działa? Ale zobaczcie, jest też straszny wojanek, który jest mega przerażający. Zobaczcie jego twarz i te zęby. Zobaczcie też tego strasznego palionka, jaki on ma straszne wielkie bicepsy, takie jak Hulk. Trochę się tego boję, nie chciałbym być chyba takim... Nie chciałbym na pewno spotkać takiego soczku, ale chciałbym takim soczkiem być. Ale najstraszniejszym jest soczek Pimpka, który ma pajęcze nogi. Nie no, takiego to w życiu bym nie chciał spotkać. I zobaczcie tą straszną butelkę, jak ona jest straszna. Tylko pytanie, jak mam się w takiego soczka zamienić niby, bo jakbym chciał tego, to nic tu nie działa, bo się nie zamieniam w niego. Ale może jak zginąłbym na przykład... Ej, chwila, a co jeżeli zginę na przykład od lawy i wtedy zamienię się w taki soczek? Ej, spróbujmy to, przetestujmy, więc uwaga, może teraz to kliknę, jak ogarnąłem, o co chodzi. Klikłem ten guzik i wróciłem do domku, tylko dalej nie jestem z tym soczkiem. Chyba faktycznie muszę zginąć od lawy.
Ty, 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 Didi, Didi, musisz szybko pójść, bo zbudowałem jacuzzi.
Ale Szarki, ja mam gdzieś twoje jacuzzi, ja potrzebuję teraz znaleźć lawę, bo muszę... Nie powiem ci, co z tą lawą jest związanego.
Ej, Didi, chodź lepiej do mojego jacuzzi, bo ono jest naprawdę czaderskie. Przy okazji pomogę ci znaleźć lawę.
O, to świetny pomysł, gdzie masz te swoje jacuzzi?
Tutaj, tylko poczekaj, poczekaj, poczekaj. Masz na nie nie patrzeć, tylko od razu wskoczyć, bo jak wskoczysz, to będzie taki super efekt, dobra?
No dobra, to wskakuję. Szarki, co to za lawa?
No, taka fajna, co?
No, ja szukałem prawdziwej lawy, a nie jakiejś podróby, która mi nie zadaje damage'a.
No bo to taki tylko kolor ma lawy, ale fajne, nie?
No wszystko świetnie, ale ja na serio potrzebuję teraz prawdziwej lawy, Szarki.
No dobra, no ale skąd ja mam niby wziąć prawdziwą lawę, Didi?
Ty serio udajesz, przecież za tobą jest lawa, dlaczego mi nie mówisz, że za tobą jest prawdziwa lawa, Szarki? I patrz, teraz wchodzę do tej lawy i umieram.
Nie! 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 Dlaczego on wszedł do tej lawy i się zabił? To za głupek.
I zamieniło mnie teraz w mój soczek, jestem prawdziwym soczkiem, ale ja w sumie chciałbym być straszniejszym i na pewno chciałbym być strasznym wojankiem, tylko o co tutaj chodzi? Wiadro wody? Co, muszę utopić się w wodzie? No dobra, nieważne, klikam ten guzik.
Didi, czy ty żyjesz? Halo, Didi, Didi!
No Szarki żyje, przecież Stoję przed tobą.
Ej, co ty? Nie. Czemu ty się zamieniłeś w taką straszną butelkę?
Ale Szarki to jest tylko mój zwykły Didi soczek, on nie jest w ogóle straszny, ale mogę być straszniejszym napojem.
Jest mega straszny, bo jest pomarańczowy, nienawidzę tego koloru.
Nie no, Szarki, to było naprawdę niemiłe, myślę, a dobra, nieważne. Ale słuchaj, Szarki, mogę być straszniejszym napojem, tylko potrzebuję twojej pomocy.
Niby jakiej?
Muszę chyba się utopić w jakiejś wodzie i wtedy zamienię się w strasznego wojanka.
Na pewno ja ci w tym nie pomogę, Didi, ale mogę ci jedynie pomóc w tym, żebyś tego nie zrobił i dlatego mam gąbkę.
Ale ta twoja gąbka, Szarki, na nic mi nie pomoże, bo ja potrzebuję się utopić, a ty tylko będziesz mi przeszkadzał.
Didi, masz się nie topić w tej chwili, ja ci to mówię.
Ty możesz sobie mówić, bo ja wchodzę do tej wody i się właśnie tu utopię.
Durniu, nie rób tego, nie zrobisz!
No muszę, bo ja chcę być strasznym wojankiem, no przestań mi przeszkadzać.
A nie, nie zrobisz tego! Didi, proszę cię, nie rób tego, nie mogę ci tego pozwolić jako twój przyjaciel.
No dobra, to ciekawe, co zrobisz, jeżeli wskoczę do tego oceanu i popłynę na samo dno, tam nie zadziała twoja gąbka.
No człowieku, ja tam nawet nie wskoczę, bo to jest zbyt głęboko, już cię nie widzę.
No i bardzo dobrze, to teraz muszę poczekać, żeby się utopić i będę strasznym wojankiem. To już zaraz, zaraz się utopię, zostało mi półtora serduszka i będę strasznym wojankiem.
No i zamienił mnie w mega strasznego wojanka, który jest przerażający i trochę głos mi się na straszny zmienił. Muszę iść teraz do Szarkiego i go nastraszyć. Ale zanim to chciałbym być strasznym palionkiem i chyba muszę umrzeć od upadku z wysokości. Tylko pytanie, jak ja mam to zrobić? Może Szarki mi pomoże?
Ale bym sobie kupił takiego wojanka.
To może sobie kupisz takiego strasznego wojanka, jakim jestem.
O, odejdź ode mnie, ty głupi wojanku, nie takiego chciałem.
Ale o co ci chodzi, Szarki? To ja, Didi!
No i co z tego? Wyglądasz przerażająco, ja się nie zadaję z takimi ludźmi.
No chodź tutaj, Szarki, chcę się tylko do ciebie przytulić.
Nie zbliżaj się!
Ha! Udało się, Szarki mnie właśnie zabił z wysokości! Przez co zamieniło mnie teraz w mega strasznego palionka i mogę iść teraz Szarkiego teraz naklepać moimi wielkimi bicepsami. Ale zanim to chciałbym być mega strasznym teraz pimpkiem, tylko jest jeden mega problem. Potrzebuję skądś załatwić TNT tak, żeby mnie to wysadziło.
O mój Boże, nigdy nie piłem lepszego napoju, to jest najlepszy napój, jaki piłem.
No chyba coś ci się pomyliło, bo najlepszym napojem jestem ja, soczek palionka.
Nie, najlepszy napój to jest ten, co trzymam w ręce, a ty do mnie nie podchodź.
No bo co mi zrobisz, dzieciaku?
Mam wiele różnych rzeczy, na przykład mogę zrobić coś takiego. I co?
Haha, przecież TNT nic mi nie Jaki ja jestem głupi, widzowie, przecież ja potrzebuję TNT, żeby zginąć. No chodź tu, Szarki.
A. Nie, nie zbliżaj się i co, teraz cię wysadzę, nie chcesz tego.
O nie, No i dzięki Szarkiemu zamieniło mnie teraz najstraszniejszy napój, jaki istnieje, czyli soczek Pimpka, który jest połączony z pająkiem. Zobaczcie, jaki on jest straszny. Chodźmy teraz go nastraszyć.
O, skupiłem się w lesie i nie wiem, gdzie jestem. Jest tu bardzo dużo pająków. Chcę stąd wyjść.
No to ciekawe, jak Szarki zareaguje, jak mnie zobaczy w tym lesie pajęczyn, w którym będę strasznym pimpkiem pająkiem. Tylko musimy odnaleźć Szarkiego gdzieś.
O nie, tutaj chyba nie ma wyjścia, tylko jest więcej pająków. Co tu robisz, straszny pimpku? Wyjdź stąd!
<laughs> Ha, nigdzie nie pójdę, Szarki. Zostaniesz dzisiaj moim podwieczorkiem.
A nie, jeszcze wpadłem w pajęczynę, proszę zostaw mnie.
Nie no, Szarki, nie płacz już, przestań, przecież to ja jestem Didi, przecież dobrze wiedziałeś o tym, że co każdą śmierć jestem straszniejszym napojem youtuberów.
Nie zbliżaj się, nigdy ci nie uwierzę.
Ale ja na serio, Szarki, mówię, to jestem ja, Didi, no zobacz, no.
No i co? Jesteś przerażający, proszę zostaw mnie.
Nie zostawię cię, bo to dzięki tobie jestem mega straszny, teraz to ty mnie zabijałeś.
Dzisiaj będę się bawił w Boga i będę wysyłał napoje youtuberów albo do nieba, albo do piekła, w zależności co przeskrobali. A więc zapraszam teraz pierwszy napój youtubera, ciekawe kto to będzie.
Ha, jestem wojankiem i co ja tu robię?
Ty mi lepiej powiedz, Wojanku, co ty tutaj robisz, co takiego przeskrobałeś, że wtrafiłeś do czyśćca i moim zadaniem ogólnie jest cię wysłać do piekła albo do nieba.
No ale moim zdaniem ja nic złego nie zrobiłem, a przynajmniej nie pamiętam.
Ale Wojanek, jak możesz nie pamiętać, co złego zrobiłeś? Musisz na pewno, coś ci się może przypomni.
Nie, nic nie pamiętam. Kompletnie, więc musisz wysłać mnie do nieba.
Nie, nie ma takiej opcji, bez sprawdzenia co przeskrobałeś nigdzie cię nie wysyłam. Ale na szczęście mam takie urządzenie, które potrafi wejść komuś do wspomnień i zobaczymy, co takiego złego zrobiłeś, Wojanek. Więc uwaga, klikam.
Ej, głupku, jak ty możesz pić ten okropny sok Didiego? Nie, już po tobie, zaraz cię rozwalę. O, to rozwaliłem tego głupka. Nikt nie będzie pił innych napojów niż wojanek. A ty, doktorku, widzę, że pijesz naprawdę dobry napój. To ty masz szczęście. Szarki, ty pijesz soczek swój? O nie, już po tobie. O, no i ty też pożałujesz tego, a masz. A ty pijesz... O, ty też pijesz wojanka. No dobra, to ciebie też oszczędzę, masz szczęście.
Nie wierzę, Wojanek, że zabijałeś innych tutaj ludzi, którzy pili inne napoje niż Wojanki.
No tak się składa, że musiałem to zrobić, niestety.
A wy gdzie byście wysłali na przykład napój Wojanka? Do piekła czy do nieba? Jeżeli do piekła, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli do nieba, to zostawcie subskrypcję. No to niestety, ale musisz wylądować w piekle, bo w niebie nie ma dla ciebie miejsca.
Co do piekła? No nie, ale tam też rozwalę wszystkich, co nie piją wojaneków.
No dobra, to teraz zapraszam kolejną osobę. Jestem mega ciekawy, kto to może być.
O, cześć, co ja tu robię?
No ty mi lepiej powiedz, co robisz w tym miejscu, dlaczego tu się znalazłeś?
Nie wiem, ja wszystko, co robiłem, to zawsze było coś dobrego, dlatego się dziwię.
No to możesz mi powiedzieć chyba, co robiłeś dobrego, co nie?
No, ale jest problem, bo ja nic nie pamiętam. Wszystko mi jakbym zapomniał.
Jak możesz zapomnieć? No dobra, to zapomniałeś dobrych rzeczy, ale na pewno pamiętasz jakieś złe rzeczy, które zrobiłeś.
No, ale ja właśnie nic nie pamiętam.
No to nic nie szkodzi, bo mam takie urządzenie, które pokazuje twoje wspomnienia, więc sprawdzimy zaraz, co takiego przeskrobałeś, więc uwaga, sprawdzam.
O, witaj, jestem Palionek i chciałem ci rozdać mój nowy super ekstra napój. Mam nadzieję, że będzie ci smakował. Witaj, jestem Palionek i mam taki super skład, możesz poczytać i smakuje kiwi, dlatego chcę ci go rozdać, żebyś ocenił, jak smakuje. Trzymaj. Witaj, doktorku, mam nadzieję, że jesteś spragniony, bo jak tak, to mój super zimny napój Palionek o smaku kiwi cię na pewno tutaj uratuje, ponieważ on jest taki super zimny i dobry, tylko zobacz.
Ej, ty nic takiego złego nie zrobiłeś, Palionku, same dobre uczynki zrobiłeś, bo rozdawałeś swoje napoje przychodniom.
No przecież od początku mówiłem, że tylko to będę robić.
To w takim bądź razie możesz iść do nieba na spokojnie.
No i czadersko, idę do nieba!
A ja zapraszam kolejną osobę i to będzie... Co? Kolejny napój to jest Pimpek. Ciekawe, co ty, Pimpek, przeskrobałeś takiego.
No właśnie nie wiem, co ja tutaj zrobiłem, dlatego co ja tu robię, ty mi lepiej powiedz.
No ja nie jestem w stanie tego powiedzieć. Jedynie co możemy zrobić, to sprawdzić twoje wspomnienia.
No dobra, no to chyba musisz sprawdzić, bo ja nie pamiętam, co ja robiłem. Wszystko zapomniałem.
No dobra, no to sprawdzam.
Napoje youtuberów! No zobaczmy, co tutaj jest. Ej, chwila. Mam nadzieję, że mnie tylko oczy mylą. Dlaczego tutaj nie ma mojej butelki? No nie wierzę, dobra, wszyscy tego pożałują, ale skoro już tu jestem, to zabiorę te wszystkie beznadziejne butelki i skoro nie mają żadnej, to będą musieli kupić tylko moje, ale głupki. Ej, to mi się podoba i tak właśnie powinno być. Teraz wygląda wszystko czadersko, wygupki. Sprawdzę jeszcze tylko w drugim sklepie, czy na pewno tam są moje picia. Jestem teraz w drugim sklepie. Nie, dlaczego tutaj nie ma moich butelek? O, kamery. Poczekam, aż skręcą w tamtą stronę. Zabiorę te wszystkie głupie napoje i dam tylko i wyłącznie swoje. No dobra, one są tutaj i teraz szybko zabieram te napoje. <laughs> Ja nie mogę, nikt nie kupi tych beznadziejnych napoi. Boże, jakich tu jest dużo, to jest jakaś masakra. Ale teraz postawię wszędzie moje napoje i tutaj, i też tutaj. Ha, to mi się podoba.
Nie wierzę, Pimpek, że zrobiłeś coś tak złego, przecież to jest niedopuszczalne. Jak mogłeś usunąć wszystkie napoje ze sklepu i dodać same swoje, żeby ludzie kupowali?
Bo chciałem, bo moje są najlepsze i muszą je kupować ludzie, a tak w ogóle to masz.
O, dzięki za twój napój. Na pewno się go kiedyś napiję, ale wiem jedno. Wlądujesz w piekle teraz za to, co zrobiłeś.
O, i pożałujesz tego, niech tylko z niego wyjdę.
Ło,
Czemu tu nie ma wody? Potrzebuję wody! A, w sumie nie potrzebuję wody. No dobra, co ja tu robię?
Ty mi lepiej powiedz, tralalero, tralala, co tutaj robisz w tym miejscu, ponieważ tutaj trafiają osoby, które już umarły i moim zadaniem jest wysłać do nieba albo do piekła, więc mi lepiej powiedz, co zrobiłeś takiego złego albo dobrego.
Właśnie nie wiem, wydaje mi się, w sumie to nie pamiętam.
Jak nie pamiętasz? Każdy pamięta, co zrobił dobrego i co złego. Ja na przykład dzisiaj pomogłem starszej pani wnieść zakupy na drugie piętro.
Ale ja naprawdę nie pamiętam.
No dobra, spokojnie, tralalero, tralala. Ja mam taką super umiejętność, że mogę ci wejść teraz do głowy i sprawdzimy twoje wspomnienia, co zrobiłeś złego albo dobrego, więc wchodzę.
Haha, tralarero, jakie ty masz brzydkie buty, śmieszne, one są totalnie głupie, nikt takich by nie chciał mieć. No faktycznie, one są mega słabe, ale nie mam pieniędzy, a potrzebowałbym nowych, to wiecie co, ja chyba ukradnę buty, bo tam jest sklep. O nie, ten sklep jest zamknięty, ha, na szczęście mam mega super siłę, dlatego je teraz rozwalę. Te buty są mega beznadziejne, a widzę, że tu nie ma żadnego pracownika, dlatego ukradnę te, bo te naprawdę są czaderskie. Ha, i spadam stąd teraz.
O nie, tralalero, dlaczego ukradłeś te buty? Przecież to jest wielki grzech, kradzież!
No bo potrzebowałem lepszych kozackich butów, musiałem to zrobić. Zresztą to nie jest nic takiego, żeby pójść do piekła.
Jest to bardzo zły grzech, no chyba że masz jakieś dobre historie ze swojego życia, to wtedy się zastanowię albo poproszę moich widzów, żeby napisali, gdzie masz iść.
A skąd ja niby mam wiedzieć, co dobrego zrobiłem? Jestem rybą!
Widzowie, gdzie mam teraz wysłać tego tralalero, bo on tylko ukradł w sumie buty. Więc albo wysyłamy go do piekła, albo do nieba, więc jeżeli chcecie, żebyśmy go wysłali do nieba, to zostawcie łapkę w górę w kolorze nieba, a jeżeli do piekła, to zostawcie subskrypcję. Zobaczymy, gdzie go wyślemy. Masz szczęście, widzowie zostawili bardzo dużo łapek i przez to, że ukradłeś buty, wtrafisz do nieba.
Ha, czadersko, jadę do nieba!
Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, widzowie, że go wysłaliśmy do nieba, bo on ukradł buty. Co prawda to są tylko buty, ale bardzo drogie buty. No nic, zapraszam kolejną osobę.
Tum, tum, tum! Sahur, co ja robię tu? Gdzie jest drewno? Muszę rozwalić coś.
Co, jakim cudem ty tu robisz tam, TUNG TUNG SAHUR? Co ty takiego niby zrobiłeś, że tu wtrafiłeś?
A skąd ja mam wiedzieć? Ja sobie tylko teraz rozwalałem drewno, bo potrzebowałem naskrobać sobie nową broń. Widzisz ten baseball czaderski?
Jakim cudem wy wszyscy tutaj wtrafiacie i nie wiecie, za co tu wtrafiliście? Przecież każdy wie, co zrobił dobrego i co zrobił złego.
Ja nie wiem, co zrobiłem złego, ale dobrego zasadzam bardzo dużo drzew na planecie.
W sumie to jest bardzo dobry uczynek, że tak robisz, bo wtedy jest więcej tlenu, więcej zieleni i jest ładniej na świecie, więc to jest dobry uczynek. A na pewno nie pamiętasz żadnego złego?
Nie, niestety nic nie pamiętam.
No to spokojnie, mogę wejść teraz do twojej głowy i sprawdzić, co takiego złego zrobiłeś, więc się nie ruszaj i wchodzę.
O, potrzebuję zbudować nową chatę, ponieważ niestety finanse mi się skończyły, dlatego muszę też zdobyć to drewno na opał i w ogóle. O, to będzie naprawdę dobre. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie podgląda, bo to trochę nielegalne.
Ty głupku, pożałujesz tego, to są moje drzewa, już po tobie!
A masz! Ho, ho, ho.
Ale beznadzieja, wypiłem już dosłownie wszystko, dlatego postawię te buteleczki, a w ogóle sobie wyrzucę je, bo po co mi one? A, no i git, nie będę szukał jakiegoś śmietnika przecież.
Nie wierzę, ten głupek śmieci w moich drzewach. No ja nie mogę, dobra, muszę go pokonać w takim razie. Pożałujesz, już jeden biznesmen pożałował i ty, głupi medelu, też, a masz!
Nie wierzę, TUNG TUNG SAHUR, że zabiłeś tych ludzi za to, że tylko ścieli sobie drewno i naśmiecili w lesie.
Musiałem to zrobić, przecież widziałeś, to są moje drzewa, nie można śmiecić, a przede wszystkim zabierać.
W sumie to prawda, nie wolno śmiecić w lesie i ścinać bez pozwolenia drzewa. To jest prawda, nie wolno tak robić, ale też nie wolno zabijać to za takie rzeczy.
No trudno, mam to gdzieś, ja zrobiłem to, co powinienem zrobić.
No dobra, widzowie, teraz wy mi powiedzcie, gdzie mam wysłać TUNG TUNG SAHUR, bo ja nawet nie mam pojęcia, bo niby zrobił dobrze, a z drugiej strony zrobił źle. Więc czekam na to, co napiszecie w komentarzach. No dobra, pisaliście, żeby wysłać go do nieba, więc w takim bądź razie TUNG TUNG SAHUR, lecisz do nieba za to, co zrobiłeś. W sumie nie powinieneś tam iść, ale zrobiłeś też dobry uczynek, bo obroniłeś lasy. Więc zapraszam teraz kolejną osobę, ciekawe, kogo teraz spotkamy.
Bombardino Krokodilo!
Co cię tutaj sprowadza? Czekaj, niech się domyślę. Wysadziłeś komuś domek i ktoś cię zabił i trafiłeś do tego miejsca, ja muszę cię wysłać teraz do piekła.
A, nie pamiętam, straciłem przytomność i tak tutaj właśnie trafiłem. A tak w sumie to sobie przyleciałem, ale skoro już to jestem, no to co ja tutaj w ogóle robię?
No, prawdopodobnie umarłeś i muszę cię teraz wysłać do piekła albo do nieba, w zależności od tego, co zrobiłeś, ale z racji, że nie pamiętasz